Siemano, witam wszystkich na podsumowaniu miesiąca października. A podsumowanie rekordowego miesiąca, bo nie dość, że pobił wrzesień, to dodatkowo jeszcze jest najlepszym październikiem, odkąd prowadzę pomiary, także od 6 lat. I słuchajcie, troszeczkę postanowiłem zmienić kolejność w podsumowaniach miesięcznych. Nie będę zaczynał od tych wszystkich dla niektórych nudnych tabelek, tylko zacznę od właśnie podsumowania głównego w domu i wszystkich zużyć, jakie mam. A później po kolei będę już omawiał każde z kolei, czyli mono VS bifacial, ile każda instalacja osobno wyprodukowała i na samym końcu jeszcze będzie obejście po wszystkich moich urządzeniach, co gdzie jak się dzieje. I z tego miejsca pragnę również podziękować jedynemu mojemu, że tak powiem, patronowi, bo ja nie mam Patronite'a założonego i nie będę miał Patronite'a założonego, który chce i przelewa mi małe kwoty co miesiąc, także dziękuję bardzo, bo trzeba podziękować. I słuchajcie, zapraszam Was na odcinek.
Instalacja 5 kW jednak nie dała rady przegonić września. We wrześniu było 622 kWh, w październiku było 617 kWh. Niestety pod koniec filmu pokażę Wam, że coraz większe zacienienie jest, drzewa robią robotę, ale i tak prawie udało się wyjść na równo, także bardzo dobrze. Październik dał radę i tutaj też. I ogólnie się ładuje. Ogólnie jak widzicie, bardzo ładny październik. Przy 5 kW instalacji nawet 33 kWh na dobę była produkcja. No niestety im dalej ku jesieni, tym coraz większe zacienienie i już ostatecznie 24, 25, także widzicie sami tutaj 24, a tutaj 33, także 9 kWh straciłem praktycznie i na długości dnia, i na zacienieniu też, także dosyć sporo. Ale
instalacja 3,85 kW nie dość, że przebiła wrzesień, to jeszcze to jest najlepszy uzysk od 6 lat. Także przejdźmy, jak to wychodzi w domu. Zaczynam od ogólnych danych, a później już będzie konkretniej. Także tutaj mamy spisany licznik. Z sieci pobrałem 629 kWh, do sieci oddałem 845 kWh. Ogólna produkcja z obu instalacji to jest 1092 kWh. Także widzicie, nawet jeśli z 5 kW miałem mniej, ale z 3,85 miałem więcej i widzicie, jaka jest różnica pomiędzy wrześniem a październikiem. Nawet z dwóch instalacji jestem do przodu.
I tak mamy autokonsumpcja już jest 250 kWh. No przez to, że pompa ciepła jednak chodzi na niskiej mocy około 1400 W, ale chodzi dosyć długo, także skoczyło na 23% autokonsumpcja. I nadwyżka tak samo, to mnie bardzo cieszy, że październik w miarę to ogarnął. Nadwyżka 2097 kWh, także o 47 więcej jak we wrześniu. Mimo tego, że zużycie ogólne prądu miałem 879 kWh i rozbić to, jeśli to rozbijemy na drobne, że tak powiem, to tak, w domu prąd użytkowy to był 374 kWh. Później sama pompa ciepła monoblok wzięła już 452 kWh. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej wzięła 14 kWh. Też później właśnie jak będzie obchód w koło domu, co gdzie i jak, to też o tym powiem, jak układ solarny fajnie to wszystko wspomaga. Buforze grzałki nie grzały i raczej grzać nie będą na razie. I farelka jedna 1 kW wzięła 31 kWh. Także ogólnie na ogrzewanie prądem w miesiącu październiku poszło mi 491 kWh. I podsumowanie instalacji 3,85 kW na Solar Trackerze jednoosiowym o stałym kącie 40 stopni. Także najlepszy wynik 475 kWh, jak widzicie. W 2019 było 472 kWh. Także październik dał radę. Mamy rekord od 6 lat, prawda? Tak, bo w 2016 roku instalacja wystartowała. Super, brawo, oby tak dalej. Przechodzimy do Solar Trackera 5 kW bifacial o stałym kącie 40 stopni, też jednoosiowy tracker. No niestety tutaj zacienienie mnie coraz bardziej gnębi, ale i tak praktycznie, no prawie na jedno wyszło, bo to jest 5 kWh różnicy. Powiem Wam, i tak się nie spodziewałem. Przy już tak drastycznym zacienieniu, jak widzieliście, jakie były uzyski, było około ponad 30, a później już tylko ponad 20 kWh. Także też fajnie to sobie daje radę. No i oczywiście to, co mi się lubią najbardziej, czyli porównanie tych dwóch instalacji, jak to wychodzi i jak wychodzi i rocznie, i w ogóle. Tutaj macie całość, ale troszeczkę przybliżę, żeby było lepiej widać dzisiejszy miesiąc. Bo te ramki się robią coraz większe i to się wszystko po prostu nie mieści. O, teraz będzie bardziej dla nas widoczne. I słuchajcie, tak, mamy 3,85 kW, mamy 475 kWh.
To jest 123 kWh z 1 kW instalacji i 5 kW mamy 617 kWh. To jest 120 też 3 kWh z 1 kW instalacji. Widzicie, jak zacienienie, że tak powiem, wyrównało bifacjala z mono, ale jednak dalej w tych godzinach, w których nie jest zacieniony, dalej to podgania, że nie jest gorzej. Instalacja jest zacieniona, ale i tak jeszcze działa na poziomie mono. No i różnica 0, bo i tutaj, i tutaj jest 123 kWh. I tegorocznie już nam wychodzi instalacja 3,85 kW wyprodukowała 4745 kWh. To jest 1232 kWh z 1 kW. No raczej 1300 mi się chyba nie uda zrobić, ale z drugiej strony nie, czego mi się nie uda? Jeszcze 2 miesiące mamy, powinno być bez problemu 1300. Także zobaczymy. I 5 kW instalacja już w tym roku wyprodukowała 6739 kWh i to jest 1347 kWh z 1 kW. Także moje założenie 1400 kWh z 1 kW z tej instalacji nie jest zagrożone. I różnica teraz jest, że bifacjal robi w tym roku o 9,5% więcej niż monokrystaliczna instalacja. Także widzicie, w najlepszym momencie było 11. Niestety zacienienie robi swoje, ale dalej jest przewaga i to dosyć spora, bo 10 czy 9,5% na 5000 kWh to już jest około 500 kWh, także dosyć dobry wynik według mnie. I ogólnie ja też robię podsumowania też tygodniowe ogrzewania pompą ciepła i farelką, także w lewych słupkach jest pompa ciepła, w prawych słupkach jest farelka i ogólnie już w tym sezonie przez te 6 tygodni na ogrzewanie pompą ciepła i farelką jak na razie 1 kW poszło mi już 689 kWh, ale cały czas ta nadwyżka rośnie, jednak październik robi robotę. Także myślę, że uda się tym ogarnąć do nowego roku, ale zobaczymy tak naprawdę, jak to będzie. Czy przyjdą mrozy, czy będzie na spokojnie. Ja do 0 stopni w miarę średnio mam około 30 kWh, 28 na dobę zużycia ogrzewania. Jak widzicie, tutaj było 29, 27, co były takie przymrozki większe. Także zobaczymy. Słuchajcie, teraz jeszcze będzie takie obejście wokół domu, co gdzie jak działa. I z góry Was już przepraszam, bo tak wiało, że trochę nie słychać jak mówię, ale jednak to co najważniejsze to słychać. Także zapraszam.
Dzięki słonecznemu październikowi pod końcówkę pompa ciepła ma coraz mniej roboty. Nawet się kręci, tylko nie w tą stronę, bo co trzeba, bo wieje wiatr i ją napędza. Także taki durny monoblok z wymiennikiem na zewnątrz, a robi robotę, powiem wam, dwa razy lepszą, nawet 2,5 razy lepszą teraz jak grzałka. I autokonsumpcja na tym też jest większa. Pompa ciepła do ciepłej wody użytkowej, jak widzicie, to już wszystko było, ale za dużo nie miała pracy, więcej jest kresek jak po prostu jej pracy. Końcówka miesiąca oczywiście bardzo słoneczna, co pomogło i nie musi się po prostu włączać. I to, że też przerobiłem układ właśnie, że kolektor słoneczny ładuje najpierw ten zbiornik, a dopiero jak ten zbiornik nagrzeje się do 65 stopni, to ładuje drugi 500-litrowy. Oczywiście pompa się włącza. Już mamy tu mało miejsca strasznie jest. Tam jest watomierz, pod spodem jest sterownik czasowy. Sterownik czasowy jest ustawiony od godziny 13 do chyba 18. Jeśli do 13 godziny tutaj, jeśli do 13 godziny na tej pozycji będzie, co jest teraz 40 stopni, będzie właśnie około 40 stopni, to się załącza. Jeśli będzie wyżej jak 40 stopni, to się pompa ciepła nie załączy. Jak widzicie, układ solarny działa. 51 stopni wpływa do zbiornika, w zbiorniku jest 48, także fajnie to chodzi. Przejdźmy do kolektorów. Kolektory słoneczne korzystają z pogody. Mam wody ogólnie codziennie na 55, nawet 60 stopni nagrzane. Nawet z takich grzejnikowych jednak da się jeszcze ten 300-litrowy zbiornik zagrzać. Także fajnie, oby jak najwięcej tego słoneczka było. Solar Tracker jednoosiowy 3,85 kW. Elegancko, w najlepszym miejscu, jakie u mnie jest. Niestety drugi zacieniony delikatnie z rana. Jak widzicie, pogoda super, naprawdę. Słuchajcie, ogarnia cały czas. Rekord jest. Teraz w tym miesiącu jest rekord w ogóle października. Jakikolwiek najlepszy był. I trochę mi się tutaj zmieniło. Bo ja tutaj mam południe mam, przepraszam, wschód mam w tą stronę. A tu mam północny, tak dobrze mówię, północny wschód. Ja tutaj miałem taką altankę, inne drzewa miałem, to wszystko wyciąłem. Teraz będzie porządek, może coś tutaj jeszcze powstanie. I muszę zmienić na trackerze Nie wiem, czy to będzie widać, ale postaram się. Rozjaśnimy. Tam jest blokada u góry i muszę ją dalej przyspawać, jeszcze kawałek dalej, żeby tracker mi patrzył teraz tak jak teraz rzucam właśnie widok z kamery, a nie on teraz był ustawiony mniej więcej w tą stronę, bo tutaj mu te drzewa zacieniało i nie było sensu. Teraz muszę go przestawić jeszcze bardziej, żeby z rana jak najwięcej po prostu łapał tego światła. Tutaj jeszcze myślę, może póki prosument jeszcze jako tako funkcjonuje, to nie muszę, ale jak porobią, nawet nas przerobią, to ja myślę w tym miejscu jeszcze może postawię łamańca. To mam sam raz, jak widzicie, teraz patrzę, ja patrzę z kierunku południowego na kierunek północny. I tak, solary są ustawione bezpośrednio właśnie na południe. To tutaj jeszcze gdzieś jakiegoś takiego trackerka może postawię, tak żeby i te drzewa go za bardzo nie zacieniały. No i tutaj też miałby z tej instalacji też zacienienie. Znaczy na wieczór nie, bo tam jest zachód, w tą stronę to bardziej by mnie stodoła zacieniała. Także jeszcze przejdźmy do drugiej 5 kW instalacji. No, instalacja 5 kW o 9 jeszcze ma zacienienie. No niestety te drzewa robotę robią, ale one tu muszą zostać. One powodują to, że tak wiatr tutaj mi na nim nie działa ogólnie. Ekrany co? Ekrany, powiem Wam, wytrzymały tamten sezon, całą zimę. I teraz dosłownie ta folia się porozdzierała na kawałki. Ja jej nawet nie naprawiam, bo to nie ma sensu teraz. Ja tu muszę więcej ziemi podsypać pod większym kątem. I wtedy się jeszcze dołoży nową folię na wiosnę. Teraz jak widzicie jest godzina, no na nowy czas już jest 11:23, a na stary jest 12, także południe jest. I widzicie, że ten ekran już nic mi tutaj nie daje za bardzo. Z tej strony może jeszcze troszeczkę coś złapię, ale to są takie już właśnie bardziej niuanse. Także bifacjal już za bardzo tutaj nie naszaleje. Ale jednak robotę dalej robi. Łapie ile może. Jesień, jesień i co? Czekamy na sezon zimowy, oby jak najpóźniej był. Jak na razie jestem bardzo zadowolony dzięki nawet tej mojej ułomnej pompie ciepła, na której generuję ja same straty, bo pompa sobie bardzo, bardzo dobrze daje radę. Tylko ja generuję straty przez te wężownice i inne rzeczy, no ale amperek stoi, na przyszły sezon da radę. Tak dobrze pójdzie, to może i nawet obskoczę do końca roku samą pompą ciepło i zapalę w kopciucho, ale tylko chyba dla eksperymentu, żeby zobaczyć, co się stanie, jak to będą powroty i inne rzeczy działać. Także słuchajcie, pozdrawiam Was wszystkich ciepło, serdecznie i słoneczka życzę.